Co ty? Co ty?
A właśnie coś tam mama mówiła, że jakieś elektrolity czy tam witaminki.
Elektrolity ja Wam pokażę, które są fajne, które ja też stosuję, jak idziemy na zawody, ja zawsze im daję. Znaczy jest albo mesh nawadniający, albo elektrohoplity. Elektrolity moim zdaniem będą fajniejsze. Możecie sobie na zawody wziąć też dodatkowo, jak będziecie jechać na zawody. Natomiast elektrolity przy treningach skokowych będą hop, raz i hop. Dobrze. No tylko popatrz na nogę. Dobrze, jedź, półsiad, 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 półsiad. Jedziemy na wachlarz, jedź, na wachlarz, jedź, jedź, jedź. Nie lej go, bo cię zdyskwalifikują za to. Jedziemy sobie teraz na deseczkę z falą i potem prosto na oksera. I uwaga, patrz, gdzie jest okser, bo będzie krzywa linia, koń ci od razu odmówi albo pójdzie, zrzuci. Nie lej go batem. Jedź galopem. Hop. Jedziemy galopem tutaj na żółtą, zieloną na mnie z lądowaniem na lewo. Lewa łydka, lewa łydka, lewa łydka mocniejsza. Hop. Patrz, na którą nogę jedzie. Galop. Ostatni raz jedziemy na wachlarz i na oksera. Noga do konia, do konia, nie dyndaj tak. Do konia, łydka do konia, do konia, do konia, do konia. Jedź, jedź, jedź i hop. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okser i dobry skok. Spóźniłaś trochę.